Towarzystwo Przyjaciół z Zduńskiej Woli świętowało jubileusz 50-lecia. Rok kwitnących formuły czwartej nie jest Zapraszam na wiadomości. W ostatnich dniach oszuści próbują podszywać się pod pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Używają tutaj imion i nazwisk, by wyłudzić dokumenty lub dane poprzez e-mail.
Wielu klientów zgłasza, że otrzymuje fałszywe wiadomości mailowe zatytułowane Prośbą o ZUS, w których nadawca podaje się za rzeczywistego pracownika ZUS i prosi o dokonanie np. o wysłanie załącznika Z3. To nie jest wiadomość od ZUS-u, a załącznik służy wyłudzeniu danych osobowych i numerów rachunkowych.
Monika Kiełczyńska, regionalna rzeczniczka prasowa ZUS województwa łódzkiego, przypomina, że wnioski np. Z3 nigdy nie są przyjmowane drogą mailową, należy je przekazywać wyłącznie elektronicznie przez platformę usług elektronicznych ZUS. Towarzystwo Przyjaciół Zduńskiej Woli w minioną sobotę obchodziło swój jubileusz 50-lecia działalności na rzecz lokalnej historii kultury i społeczności. Podczas uroczystej gali w zduńskowolskim ratuszu wręczono m.in. najwyższe odznaczenia TPZW przyznawane osobom szczególnie zasłużonym w budowaniu i wspieraniu aktywności społeczno-kulturalnej.
1/4 historii miasta to jest historia dzieje pisane przez towarzystwo. Stało się już takim rozpoznawalnym elementem przez swoje działanie, przez to, jakich ludzi zrzesza. Do dziś
Sprawdzamy filtr
łączyć przyjaciół naszego miasta, ma działać ku dobru wspólnemu i to od 50 lat.
w wykaszarce.
Jarosław Klusecki, prezes towarzystwa. Sobotnia gala jubileuszowa zgromadziła licznych przedstawicieli samorządu, instytucji kultury, edukacji, organizacji społecznych, służb mundurowych oraz towarzystw regionalnych.
O, jest strasznie brudny. Dzisiaj jest paskudna pogoda, więc czas na przejrzenie sprzętów.
Wielkie członków wszystkich i nauczycieli Państwowej Szkoły Numer 6.
Zdjęcia z tego wydarzenia możecie zobaczyć na naszej stronie.
Jeżeli filtr
Sport w naszym radiu.
będziecie mieli bardzo brudny, no to już spada moc wykaszarki.
Wielki sukces Jana Kierowca z Rokitnicy rozpoczął sezon hiszpańskiej Formuły czwartej na trzecim miejscu.
No i też
Ostatnie trzy wyścigi odbyły się na torze w Montrealu.
gorzej pracuje. No, żywotność też silnika się zmniejsza.
Przyrowski dwukrotnie stał na podium na drugiej i trzeciej pozycji. W tym sezonie odbyło się 21 wyścigów.
Zawsze może być po jakieś
Przyrowski trzykrotnie zwyciężył, trzykrotnie drugi i czterokrotnie trzeci.
przypuszczalnie jakiś syf może nawet wpaść do środka silnika, no i zaczną się problemy, nie?
Dzięki jego drugi sezon w Formule czwartej, w poprzednim został sklasyfikowany na 9.
Idę wyczyścić.
miejscu. Najprawdopodobniej w przyszłym roku będzie już startować w bardziej prestiżowym cyklu wyścigów samochodowych. Informacje z kraju i świata.
Już kilka minut w akcie dywersji zatrzymanych w Referendum w Krakowie są otwartą w proteście przeciwko używaniu nowych piosenek do promowania AI. Ognisko państwa agentury filmu wybrano w siedzibie MSWiA. Członkowie urzędu spotkali się w sprawie aktu dywersji na trasie kolejorza Warszawa-Lublin. Poza szefem MSWiA i ministrem koordynatorem służb specjalnych w spotkaniu wzięli udział szefowie resortów sprawiedliwości i infrastruktury. Tymczasem premier Donald Tusk poinformował, że dywersja miała na celu prawdopodobnie wysadzenie pociągu na trasie Warszawa-Dęblin. Do zdarzenia doszło za 14 czasu Lublina, a to nie musi być jedyny taki przypadek.
No, kompresor się naładował. Dobra. Filtr powietrza już wymieniony, znaczy wyczyszczony. No ale teraz jest inny problem. No bo niestety, jak wcześniej używała to osoba, która nie obcinała paznokci. No i rozwaliła pompkę do pompowania. Po prostu słyszycie, ona pompuje, no ale tu na samym czubku jest przedziurawiona. Pewnie paznokciem, bo jak się nie obcina paznokci, to się rozwali gumę pewnie po jakimś czasie. No, to już kojarzę sprawę. Ja obcinałem akurat, to nie ja. Dobra, i teraz tak, żeby to odkręcić tą pompkę, no to trzeba będzie z boku kluczem, torksem odkręcić filtr powietrza. No i trzeba będzie, no, żeby tam się dostać do tej pompki. A pompkę to najwyżej jakąś Chińczyka założę i będzie najlepiej. No niestety. Z wykaszarkami tak jest, że po pewnym czasie przekładnia na dolną głowicę siada. Potem problemy są z gaźnikami, jak się paliwa nie wypuszcza na zimę.
Ktoś wam powie, a bo olej musisz lać oryginalny, sztilowski. Moim zdaniem bajka. Każdy olej do dwóch słów jest dobry. Do Chińczyka trzeba troszeczkę więcej po prostu lać. Bo nie jest 5 do 1, tylko 4 do 1 i to wszystko, no. Tu się temat kończy po prostu. Zmienić tą pompkę i to wszystko. Musi być jakiś mały śrubokręcik. O, udało się. Tylko wyjąć i tą gumę wymienić i będzie dobrze. Wszystko sprzęty już mają swoje lata. Można to tylko używać jako zastępczy sprzęt. Wycheśtane Stihle. A tak to zawsze pracować na nowszym sprzęcie. Najlepiej nowym po prostu. Jak ktoś usługowo to robi. Jak ktoś amatorsko, to tak, to może mieć. Pod warunkiem, że ma czas też na zabawę z takim sprzętem. Nie? Jak nie masz czasu, no to musisz sobie odpuścić po prostu. Nie ma innej rady.
Że mi się uda bez zdejmowania filtra zdjąć to. No takie są Stihle, no takie są Stihl. Dobre sprzęty, nie powiem, że tak naprawdę do końca są. Wszystko ma swój początek i ma swój koniec, nie? Po prostu, no. Pompka poszła. Czyszczenie gaźników, no. Też dobra opcja. W Chińczykach jest trudno czyścić gaźniki. Lepiej wykupić nowe, no są za parę groszy. No w Stihlu jest inaczej, bo tam jest ta membranka trochę taka inna i te dysze też łatwiej można wyczyścić, no. Gdzie tu się odkręca tą budowę? Ja nie mogę. Kurde. Jest kurwa niewygodne to. Tutaj. Dobra. Torksem najlepiej, no bo to wszystko na torksach jest, nie to. I zawsze, zawsze najlepiej przy takich właśnie robotach sprawdzić ten filtr powietrza, wszystko najlepiej. No, budowę mamy już jedną śrubę wykręconą. Teraz jeszcze druga.
Może nam się uda tą pompkę po prostu wyjąć. No, wszystko ma swoje lata i pompki. Dobre w takich wykaszarkach, nawet chińskich czy coś, no lepiej już wymienić na nową i mieć święty spokój.
Chcesz Bez przegrany całe
Tu akurat pęknięta ta pompka,
25 525.
no ale to
Więcej na www.sandwiczu.fm.
akurat filtr wyczyszczony powietrza przy okazji.
Radio 92,1 FM.
Może się uda wyjąć. No, wychodź, kurwa. Idzie, idzie, wyjdzie, wyjdzie. Co my tu mamy? A no mamy naszą tą pompkę w końcu, nie? Tutaj tą pompkę mamy. Mamy tą pompkę. O, to. Tutaj. No i co? Musimy wykręcić te cztery śrubki i pompeczkę będziemy mieli. Ożeż, a kurde. Trzyma się. Trzyma się, trzyma. Nic, odkręcimy to spokojnie. Może jednak to trzeba z boku odkręcić. Oj kurczę. Dzisiaj pogoda porażka. Można coś pomyśleć. Jak nie? Ze sprzęgłem problemy w Stihlu MS251, ale wymienione. No to teraz jeszcze to. Ale sprzęgło wymienione. Akurat na moim filmiku zobaczycie, jak wykręciłem, jak zdemontowałem, był problem, bo blokada przyszła tłoka nie taka jak trzeba.
No ale jakoś ominąłem, znalazłem inną blokadę, mniejszą. No i udało się tam to sprzęgło wyjąć. Potem założyć ten koszyczek sprzęgłowy, ten bęben cały. No i teraz paliłem. Można powiedzieć, że chodzi elegancko. Zaoszczędziłem u mechanika w serwisie troszeczkę pieniążków. Cierpliwość to podstawa. Dobra, dostaliśmy się tutaj. A teraz musimy tylko te 4 śrubki odkręcić. Mi się wydaje, że będzie dobrze. Tylko trzeba to odkręcić. To jest podstawa. To trzeba odkręcić. Chociaż ciężka sprawa. Dwie odkręciłem, ale tych to ciężka sprawa. Kurczę, naprawdę. Od śrubokręt trochę do kitu. Wszystkie wiertarki mam gdzie indziej wywiezione. No, może się uda. O, udało się. Jedna poszła.
W promowaniu ich na naszej antenie. Zostań mecenasem pięknych nagrań i wpłać dowolną kwotę na nasze radio nostalgiczne.
Teraz druga.
Szczegóły na www.nasze.fm/ocalmy od zapomnienia.
Kurczę. Niestety. Jedna zawsze może nie pójść. No, przeważnie tak jest. Wszystkie idą. Jakaś jedna zawsze będzie oporna. Oporna na wiedzę. <laughs> No kurde, nie mogę. Możesz. Może ten jakiś kurde za duży. Może ten da radę, nie wiem, zobaczymy. Ten dał radę. No trochę większy. No dobra, śrubki wykręcimy 4. Obudowa była zdjęta. Zobaczymy, co tu wyjdzie.
No właśnie. No ta pompka nigdy nie była chyba zmieniana. No właśnie. Jeszcze. Udało się. Hurra! No i mamy smoczek. Smoczek popękany, no ze starości częściowo, no ale częściowo też widać, że czymś było tutaj zaciskane. Właśnie, może ktoś nie obcinał paznokci, może takie coś się stało i różnie to bywa. Sorry, że nie mogę odpowiedzieć na wasze pytania, bo mam telefon na statywie i nie widzę nawet, co wy piszecie do mnie. Później sobie przeczytam. To wam tam zaraz odpowiem. No, ale widzicie, wykręcona pompeczka, widzicie tutaj dysza. No dysza jest ładna, tu jedna metalowa, jest dysza, drugi powrót wężyka. Tutaj sobie zobaczcie. O, widzicie, tutaj jest, no pompka jest ogólnie w ładnym stanie. Tutaj oczywiście jak to w wykaszarkach, ssanie, wyłączanie. Pamiętacie zawsze filtr, sprawdźcie sobie, wyczyśćcie. Druga sprawa jest jeszcze taka, że w wykaszarkach, no co ty w wykaszarkach może się dziać? No, jeżeli dobrze lejecie proporcje oleju, jest wszystko ok, nie możecie jej zatrzeć. No, setka na 5 litrów w Stihlu, no, setka na 4 litry w Chińczyku przeważnie. Druga sprawa, przełożenie, no też potrafi w takich używanych Stihlach, jak kupicie, też potrafi siąść tam przełożenie, które idzie z silnika na taki jest specjalny pręt w kwadracie, w przekroju i on idzie do samej głowicy. Też wymieniałem, też potrafi to się zużyć i często po pierwszym roku użytkowania, nawet jak używacie sprzęt dosyć często w sezonie. Potrafi takie coś pójść i tą przekładnię trzeba wtedy całą wyjąć i wymienić. Tak to no i jeszcze jedna awaria może być taka, że silnik może wam też odmówić, czyli po prostu no, pierścienie już będą zużyte, słabe, no i na tłokach rysy, kompresja znika. Zawsze na używkach trzeba brać to pod uwagę. No, markowy markowym, lżejsze, cichsze, mniej pali, ale musicie wziąć to pod uwagę. Dobra, ja idę sobie po nową pompkę, bo tam już zdemontowałem. No i co? No i dzięki za uwagę ci, którzy wytrwali w moim marudzeniu. No i będziemy dalej nagrywać jakieś nowe relacje, coś będę dalej naprawiał. No i pozdrawiam.
Nasze Radio 92,1 FM. Nostalgicznie.
Zawsze jak coś działa, kopię i to 3 razy z lewej, 4 razy, potem obracam. Powtarzam proces 5 razy. No tak, no. Też można kopać cały czas. No. Ja też kopam czasami. Jeszcze teraz mi linka w zagęszczarce się urwała i trzeba albo wymienić nową, albo może przywiązać, ale nie kopać, no bo chyba nie tędy droga. No ale dzięki za jakąś podpowiedź. Grandmaster. Ach. Dobra. O, widzę, że nowy użytkownik na czacie. <laughs> Pierwszy czat. Może udany, może nie. <laughs> O, ktoś. Ewa. Powitać. Dobra, uciekam.